Right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now.
Siemanko, z tej strony ja, Chris, witam was serdecznie w kolejnym już szóstym odcinku z kariery Arsenalem. Zaczynamy sobie od meczu rozgrywany z Manchesterem City na ich własnym stadionie. Graj. Lecimy z tym meczykiem. Bez zbędnego przedłużania, zaczynamy od razu z meczem z grubej rury. Włączyłem klasę światową, więc troszeczkę wyższy poziom teraz mamy. Zobaczymy, jak to będzie miało wpływ na naszą grę.
Arsenal and your Manchester City.
Manchester City zaczyna oczywiście mecz, no i lecimy. Mam nadzieję, że po 3 punkty. Okej, Pepe z piłką. Havertz. Torreira. Wysuniemy tutaj na skrzydło do Aubameyanga. Kurczę. Nie, dobra, stracił piłkę niestety. Kai Havertz pilnuje. De Bruyne. Oj, kurczę. Rudiger. Nowy nabytek. Tierney. Dobra, Tierney jakoś całe szczęście poradził sobie z tą piłką. Okej. Kai Havertz, lider asyst w tym sezonie, jeśli chodzi o Premier League. Podaje do Lacazette, który wchodzi do środka. Podaje do Pepe, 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 kurde. Biegamy dość tutaj, na skrzydełko. Oj kurde, chciałem do środka tutaj zagrać, ale nie dałem rady. Troszeczkę za mocno podbiegłem po prostu. Havertz, Kai Havertz, dobra. To nie jest on demonem prędkości. Zagramy sobie to piłkę do środka. Lacazette. Kurde. Tak blisko. Kun Aguero, De Bruyne i bramka 1-0 dla Manchesteru City. Przegrywamy w 30 minucie. No kurczę, naprawdę mecz jest ciężki.
Manchester City goal!
Klasa światowa to jednak nie przelewki.
Number 17, Kevin De Bruyne.
I koniec pierwszej połowy, przegrywamy 1-0. No nie zaczyna się to dobrze, szczerze. Nie zaczyna się to dobrze ten mecz. Jeden strzał oddaliśmy, tylko cel. Ogólnie jeden strzał przez cały mecz oddaliśmy na bramkę. W sensie przez pierwszą połowę, więc naprawdę mało. Tierney do przodu. Chyba chwilę będę musiał włączyć ofensywny tryb. Dobra, w takim razie to jest moment na jakieś zmiany. Naprawdę nie czuję tutaj w ogóle żadnej świeżości, nic tu się nie dzieje. Martinelli zagra sobie za Havertza, bo ten gra piach w dzisiejszym meczu. A Nelson wejdzie za Pepe, ponieważ ten też gra chujowo w tym meczu. I lecimy po prostu taktykę na super ofensywną. Przełączę sobie właśnie. Nie, dobra, na razie na ofensywny, super ofensywny włączę tak w 80 minucie.
Lacazette przy piłce, Lacazette przy piłce, wejście do środka. Lacazette? Kurde, Lacazette, co ty, się, przepraszam, Aubameyang to był cały czas. Ja pierdziela, to była okazja naprawdę. Ostatnia akcja w meczu, szykuje się. Wysunięcie tutaj do Nelsona, Nelson. Nelson, zmiennik to jest, zmiennik. Do środka, Lacazette? Finezyjny strzał? Kurde, Lacazette, co ty robisz? Ja pierdolę. A, no i przegrywamy ten mecz. Niestety, 1-0 przegrany. Klasa światowa okazała się po prostu za trudna dla mnie. Albo po prostu przeciwnik za ciężki, chociaż jeszcze... Nie, dupa, nie, nawet nie dostaliśmy szansy ostatniej akcji przeprowadzić. Dobra, przegrywamy ten mecz, dostajemy w dupę 1-0, ale totalnie nas zjebali, dominacja po prostu. Aż szkoda gadać, szkoda szczępić ryja.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Okej, teraz będziemy grali z Besiktasem w ćwierćfinał Ligi Europy. Tutaj wyjdziemy sobie pierwszym składem jednak. Okej, 4-0 wygrywamy Torreira, Pepe, Aubameyang, Havertz. Teraz tak. Kolejny mecz jest Wolverhampton. Na wyjeździe znając życie. Tak, więc tutaj wyjdzie też pierwszy skład. Bo jednak no to są ciężkie mecze w Wolverhampton. To nie jest byle jaki zespół. Aubameyang i Lacazette z brameczką. Wygrywamy 2-0, całe szczęście. I znowu Liga Europy. I znowu mecz z Besiktasem. Pierwszy wygraliśmy. Oby tutaj ten też wygraliśmy. Obyśmy wygrali oba. No tutaj znowu chyba pierwszy skład zagra. Sorki, ale ten mecz jest ważny, bo Liga Europy to jest naprawdę ważna rzecz i przechodzimy chyba. Tak mi się wydaje. Że przechodzimy do następnej rundy. Ciekawe, kto jest tym przeciwnikiem, ale nie będę tego jeszcze patrzył. Jesteśmy na czwartym miejscu w Premier League. Na czwartym miejscu. Ważne, żebyśmy w tym top... Nie no, w tym top 4 powinniśmy skończyć. Ale musimy wygrać teraz ten mecz w Leicester. To jest bardzo ważny mecz. Jest 3-2. Milinkovic, Savic, Pepe i Aubameyang. Całe szczęście to wygrywamy. Powinniśmy teraz mieć pewne miejsce w top 4. Chyba zostały chyba jeden mecz, bo się wydaje, że 34 mecze są. Nie, jeszcze więcej. Ligowych są 1, 2, 3, 4, 4 ligowe tam zostały i tego. I Wolfsburg naszym rywalem w Lidze Europy kolejnym. Teraz Brighton. Kurczę, dobra, damy zagrać temu drugiemu składowi, niech będzie. Zobaczymy, czy da to radę, chłopaki. To jest Brighton. Jest, dobra, 2-1 wygrane. Bezproblemowo. Może nam się nawet uda wbić do top 3. I teraz półfinał Emirates FA Cup. To będzie ważny mecz. W takim razie bierzemy sobie ten pierwszy składzik i jedziemy. Liverpool na wyjeździe.
Przegrywamy 2-1, więc musimy u siebie wygrać i to z minimum dwoma bramkami tak naprawdę. Może nam się to uda, nie wiem. Teraz półfinał z Wolfsburgiem. Zobaczymy. Czy uda nam się tutaj wygrać? To jest pytanie. 2-1, ale to też taki niebezpieczny wynik. Nie wszystko jest pewne. No i znowu teraz mecz z Liverpoolem. Tym razem jest to mecz ligowy. My praktycznie to pierwsze miejsce mamy, co czwarte miejsce mamy pewne raczej. Bo mamy, United ma nawet dwa mecze przewagi, a ma tylko, kurczę, Lacazette bramką, Mane dwie i przegrywamy z Liverpoolem. U siebie. 35 rozegranych meczów. Ajajaj. No i teraz drugi półfinał z Wolfsburgiem. Biuro. Zobaczymy, co tu jest w biurze ciekawego. Wiadomości, nagroda w turnieju, ok. Więc tak. Pierwszy składzik to jest w miarę wypoczęty. Tylko ten Rüdiger. Półfinał z Wolfsburgiem, drugi mecz. Kurczę, no tu musimy zdobyć punkty. Musimy wygrać ten mecz. Wygrywamy, całe szczęście, więc przechodzimy do kolejnego etapu. Do finału i finał by wypadało zagrać chyba. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem szczerze. Bo jak znowu, bo na klasie światowej będę grał, to małe szanse, że wygram, a symulka zawsze większe. A z drugiej strony to jest finał Ligi Europy. Jeżeli nie, to jesteśmy w finale Ligi Europy, tak? Finał. Nie no, finał w Bayerem Leverkusen, no to dobra, wiecie co? Symulujemy sobie jeszcze te trzy mecze w Premier League, a ten finał zagramy w kolejnym odcinku. Ten finał zagramy w kolejnym odcinku. Jednak. Więc w takim razie jedziemy do końca. Jak to wygląda w Premier League? Czy naprawdę tutaj damy tutaj drugi składzik, niech gra. To jest w końcu Aston Villa. Aston Villa to nie jest ciężki przeciwnik. Tak jak myślałem, 4-0. Torreira dostał czerwoną kartkę. No ale dobra, chyba mi się wydaje, że jeśli chodzi o Premier League, mamy raczej to top 4 pewne. Tutaj meczyk u siebie. Chyba zobaczymy, czy jest to pewne? Czy na wyjeździe ten mecz? No jest, raczej jest. Ale jednak by się przydały te 3 punkty, albo chociaż remis. Niestety przegrywamy. Jak to teraz wygląda w tej tabeli? Naprawdę, bo jeszcze, żeby się nie okazało, że my jeszcze poza top 4 skończymy. Nie dobra, mamy tyle samo meczy co United. Jeden punkt przewagi tylko. O kurcze. Czyli to trzeba wygrać. Tu trzeba wygrać ten mecz.
Wygrywamy całe szczęście 3-1, więc jesteśmy w top 4 Premier League, kończymy. No i fajnie, naprawdę, kurczę. Fajnie, to mnie top 4 cieszy. To był nasz cel. Udało nam się zgarnąć Puchar Ligi. Niestety, jeśli chodzi o Puchar FA Cup, nie udało się, ale jesteśmy w finale Ligi Europy. No i nie powiem, mam chrapkę na wygranie tej Ligi Europy. Czyli wiadomo, finał też już jest pewnym osiągnięciem. Jest to taki fajny cel, ale jednak wygrać. Zobaczymy. W kolejnym odcinku zagramy ten mecz. Tutaj jakieś nagrody, jakieś kontuzje, jakieś zawieszenia, to już mnie wszyściutko nie interesuje. Tutaj co, jakieś składy? Nie, nie, nie. Dobra, wszyściutko sobie tutaj usunę. No i co, będziemy kończyć ten odcinek. Widzimy się w piątek na kolejnym odcinku właśnie z kariery menadżera. Tam zagramy sobie ten finał. Widzę skład wypoczęty w pełni. Tutaj niestety David Luiz tutaj widzę jest, overall mu chyba spadł, więc myślę, wydaje, że od przyszłego sezonu tutaj po prostu wchodzi holding, bo ma już 80. A David Luiz, sorki, ale mi nie jesteś potrzebny. Guendouzi, nie, dobra, takim składem wyjdziemy sobie na ten mecz, ale to ja mówię w kolejnym odcinku, więc zostawcie łapkę, jeśli się podobało. Subika, jeśli jesteście nowi. No i co, mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda nam się wygrać ten mecz. To będzie koniec sezonu. Naprawdę, jeszcze przejrzymy sobie cele jeszcze w sumie, jakie tutaj mam. Rozwój młodzieży, to mnie w ogóle interesuje. Ekspozycja marki, wszystko ładnie idzie. Wysoki priorytet, wygraj puchar. No dobra, to postaramy się to zrobić. Sukces krajowy, jesteśmy w top 4. Dotrwaliśmy do Emirates FA Cup półfinał, więc idealnie wpełniliśmy tutaj i zakończ sezon z zyskiem na poziomie 250 milionów. Gdzie jest ten zysk? No, zakończyliśmy. W takim razie widzimy się w kolejnym odcinku, to był Chris. Elo, cześć, na razie.